dziesięć losowych ciekawostek zaproponowanych przez sztuczną inteligencję. jeden. Kosmiczna symfonia. W kosmosie panuje absolutna cisza, ponieważ brak tam powietrza, który byłby nośnikiem dźwięku. Nawet gwiazdy nie mają odpowiedniego środowiska do przewodzenia dźwięku, więc nie mogą wydawać dźwięków takich jak te, które słyszymy na Ziemi. Drugi. Migrujące pianiny. Niektóre z najstarszych fortepianów na świecie posiadają klawisze wykonane z kości słoniowej. Jednakże z biegiem czasu, w wyniku zmian klimatycznych, te klawisze mogą absorbować wilgoć i się rozszerzać, co prowadzi do tego, że fortepiany z kością słoniową migrują, zmieniając swoje dźwięki. Trzeci. Język z trzech liter. Język hawański jest jednym z niewielu języków na świecie, które nie mają alfabetu opartego na literach. Zamiast tego używają oni trzyliterowych słów, które nazywane są okina. Czwarty. Świetliste jezioro. W Puerto Rico znajduje się bioluminescencyjne jezioro o nazwie Mosquito Bay. To jedno z najjaśniejszych bioluminescencyjnych miejsc na świecie dzięki obecności mikroskopijnych organizmów, które świecą w kontakcie z ruchem wody. pięć. Nieśmiertelny meduza. Turritopsis dohrnii, znana jako meduza nieśmiertelności, jest jednym z niewielu organizmów na Ziemi, które są biologicznie nieśmiertelne. Po osiągnięciu dojrzałości może ona cofnąć się do młodzieńczego stadium w procesie znanym jako transdedyferencjacja. Szósty. Pająki w kosmosie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku NASA wysłała dwie pająki w kosmos na pokładzie statku Skylab trzy, aby zobaczyć, jak będą zachowywać się w nieważkości. Pająki spinały nić wokół klatki, tworząc sieć trójwymiarową, co sugeruje, że potrafią przystosować się do warunków kosmicznych. Siódmi. Majestatyczne pieńki. W Parku Narodowym Redwood w Kalifornii znajduje się najwyższe drzewo na świecie o nazwie Hyperion. Mierzy ono około sto piętnaście osiemdziesiąt pięć metra wysokości, co czyni je wyższym niż wieża Eiffla. Ósm. Pustynne fale. W pustyni Namib w Afryce występują tajemnicze formacje geologiczne znane jako głazy pustynne. Te ogromne kamienie poruszają się po piaskach pustyni, pozostawiając za sobą ślad. Mimo wielu teorii, jakie wyjaśniają to zjawisko, nadal nie jest ono w pełni zrozumiałe. Dziewiąć. Tęczowa góra. W Chinach znajduje się niesamowita góra Wulong, która w czasie deszczu prezentuje się jak wielobarwny łuk tęczy.
Kolorowe pasy na górze powstają w wyniku skomplikowanych procesów geologicznych i mineralnych, co czyni ją unikatowym zjawiskiem na świecie. Dziesiąty. Miasto pod miastem. W mieście Seattle w Stanach Zjednoczonych istnieje podziemny labirynt podziemnych korytarzy i pomieszczeń. Powstał on w wyniku reorganizacji i podniesienia poziomu ulic miasta po wielkim pożarze w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dziś można zwiedzać te historyczne tunele, odkrywając zapomniane historie z przeszłości. Jeśli obejrzałeś film do końca, to skomentuj ten film używając emotki jabłka. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia.